Hejka, witajcie na kolejnym filmie! Już minął czas od ostatniego filmu, jak byłam w Zakopanym i zostały mi jeszcze 2 dni, w których wam nie pokazałam, co się działo w Zakopanym. A bardziej jeden dzień, ponieważ drugi dzień to był już powrót, czyli dosłownie nic tego dnia się nie działo. Ale spokojnie, nie będę tylko jednego dnia pokazana, ale będzie także porównane między Zakopanym zimą a Zakopanym latem. Jakie są różnice, co według mnie jest lepsze, więc oglądajcie film do końca, a nie przegapijcie. A więc schodzimy do dna. Zaczynamy. Opowiadam o tym, jak to było i pokazuję wam także urywki wspomnień, czyli tak jak było te z moich obozów. Tylko różnica, że filmy nagrywałam tam na tym wyjeździe. Ale teraz są tylko urywki wspomnienia, więc nie zaskoczcie, że będę cały czas w tej samej bluzie. Czy to będę tego dnia, jak pokazuję szlak, bo byliśmy drugiego przez ostatniego dnia na szlaku, czy to może jak powracamy, to także mamy tą samą bluzę i jak robimy porównania, też mamy tą samą bluzę, bo wszystko nagrywam teraz na mojej fajnej kanapie, która jest wygodna i fajnie się do Was rozmawia. Więc oglądajcie film do końca, a nie przegapicie żadnego momentu na tym filmie. Jak film będzie Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. A więc zaczynamy lecieć. Byliśmy tego dnia na szlaku Hala Gąsienicowa, więc zapraszam do oglądania urywek, jak jesteśmy na tym szlaku. Miłego oglądania.
A więc zaczynamy chodzić teraz na halę gąsienicową. Widoczki jak to widoki. Idziemy właśnie w takim lesie, troszkę pod górkę. I widoczki są przepiękne. Jest zachmurzony dzisiaj, co prawda pogoda aż tak nam nie dopisała, ale i tak widoczki są ładne i pogoda nie jest też najgorsza. Szlak, jak widzicie, nie jest trudny. Każdy go przejdzie według mojego zdania. Mam nadzieję, że film Wam się podoba. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i też suba na kanale. Życzę Wam miłego dnia i miłego oglądania mojego filmu. Bardzo mi się podobało to, że jest tu śnieg, bo widoki są takie zimowe, że naprawdę widać, że jest zima, a nie, że jest jakaś jesień.
Jak mówiłam na jednym filmie, lubię, jak jest właśnie zima, jak jest naprawdę zimowa, a nie jak jest dosłowny. I wygląd jest niby zima, <laughs> ale wygląda, jakby była jeszcze. Im wyżej chodziliśmy, tym więcej śniegu było, że nawet zrobiliśmy bitwę na śnieżku. Ale nie nagrałam jej, ponieważ chcę mieć też coś do siebie. Ale było super. Ta bitwa na śnieżki była bardzo fajna. Nie było mi aż tak zimno, bo się ubrałam stosownie do pogody. Idziemy dalej na szlak i pokażę Wam przy okazji, jakie są widoki po drodze i jak będzie wyglądać nasz ostateczny jakby widok, powidzisz. Z tego szlaku Hali Gąsienicowej można także wyjść na Kasprowy. My co prawda nie idziemy dalej. Może w przyszłości pójdę na Kasprowy, ale nie jeszcze. Tu mamy kierunkowskaz, że może się pójść na jakieś inne szlaki. Ale my dalej idziemy na Halę Gąsienicową. I wspinamy się ciąg dalszy. Śnieg, jak widzicie, zaczął padać. Ale nie pada aż tak mocno. Zawsze nie ma śnieżycy. Czy ludzie na szlaku są, jak mapę no zastanawiam się, no coś tam przychodzą, więcej na pewno jest na szlakach latem niż zimą, bo zimą jest mniej osób, którzy chodzi po górach, tak mi się wydaje. Na mieście to jest ich więcej. Ale po górach to aż tak dużo osób nie chodzi. My już jesteśmy wyżej, popatrzcie na te góry, jaki są fajny widok na te góry. I znowu co idziemy? Pod górkę. No bo w końcu jesteśmy w górach, a żeby dostać się na jakiś wyższy szczyt albo na jakiś punkt widokowy, kaj na przykład jest schronisko, czy po prostu miejsce, kaj jest, kończy się ta hala gąsienicowa, no to wiadomo, trzeba wejść na samą górę. A na samą górę właśnie my dochodzimy. Mamy schronisko tutaj. Idziemy coś zjeść pysznego, ale wam już tego nie pokażę. Pokażę wam, jak wygląda ten widok. Popatrzcie. Ja pokazuję wam, jak wygląda środek schroniska, przez to jest tam bardzo dużo ludzi, a nie chcę za bardzo nagrywać, bo szanuję od nich prywatność. Mam nadzieję, że takie filmy wam się podobają.
Właśnie wróciliśmy z szlaku. Szlaku było bardzo fajne. Super widoki, fajny padający śnieg. Naprawdę widoki, jak sami widzieliście, były piękne. Więc polecam każdemu ten szlak. Szlak nie jest ale trudny, jest nawet prosty.
A widoki zachwycają. Kolejnego dnia był powrót. Ja już jestem w domu. Już wróciłam. A tego dnia wracałam. Było bardzo piękne. Zakopane zimą ma swój klimat. No i teraz porównane. Porównam Zakopane zimą, a Zakopane latem. Zakopane zimą ma swój klimat. Jeżeli jest śnieg, jest jeszcze lepiej. Ja bardzo lubię, jak jest Zakopane zimą, jak jest śnieg. Fajny pada śnieg, wszystko jest naśnieżone, domy, podłoże, szlaki są magiczne, wyglądają jak kraina lodu, jakaś kraina zimowa, lasy są przepiękne, czujesz się, jakby byłaś w innym świecie, w świecie jest cały czas śnieg, jest fajne. Widoki, klimat wygląda to jeszcze lepiej. Są też aktywności, których co prawda nie korzystaliśmy, bo głównie chodziliśmy po szlakach albo po mieście. Widoczki są piękne. One zachwycają, ale można także inaczej spędzić czas aktywny, na przykład na nartach lubicie, albo lubić na desce, albo na łyżwy, albo spacer zimowy wystarczy, a na samym końcu idźcie do kawiarni, na pyszną, gorącą czekoladę, czy dobre jedzenie ciepłe, bo właśnie ciepłe posiłki czy napoje głównie zimą się zabiera, na przykład gofry, albo obsypki jakieś ciepłe, albo inne rzeczy górskie lub niegórskie, ale są ciepłe i są pyszne. To wszystko jest dobre wspomnienia. Albo na sanki możesz się pojeździć, na depolotach, czy pochodzić na zimowym szlaku. Jest tyle możliwości. Albo na termy pojechać. Jest tyle możliwości, trzeba tylko wyobraźnię włączysz i masz się super wypad z Zakopanem zimą. I najlepiej Zakopane zimą jest na Sylwestra. Można pojechać na Sylwestra, my właśnie jechaliśmy. Można spędzić Sylwestra jak my w domku, fajne, tak bardziej z znajomymi, czy to z rodziną, czy to z chłopakiem, czy to z kimś innym, przyjaciółką i tak dalej. Zakopane zimą w Sylwestra jest super. Możesz się albo tak po prostu w domku super spędzić czas, albo możesz się pojechać na jakiś koncert z Zakopanem. W końcu każdy wie, że jest Zakopany, koncerty mają i tak dalej. Więc można pojechać na jakiś koncert, jeżeli lubicie tak właśnie spędzać Sylwestra. Jak mówiłam w moim odcinku, gdzie spędzić Sylwestra.
Tak, jak lubicie i gdzie naprawdę wam się chce. Bo Sylwester powinien być spędzony tam, gdzie wam jest wygoda i wy będziecie się dobrze czuć. A Zakopane latem? A więc jest takie, Zakopane latem ma swój klimat z tego powodu, że jest zielono wszystko, jest pięknie, ciepło, można też spędzić fajny, ciekawy, aktywny spędzić czas. Czy to pochodzić po górach, czy to po mieście też pochodzić, czy to pojeździć na rowerze, na rolka, na wrotka, na desce. Także takie wiadomo, nie na desce na desce zimowej, tylko na desce wiadomo jakiej. No i można pojeździć na tym, aktywny spędzić czas, super, jest bardzo ciepło, nie trzeba kombinować, co ubrać. Na przykład jak idziesz na szlak zimowy, to czy idziesz na szlak, czy idziesz na miasto, to musisz się wiedzieć być jakbyś przygotowany. Jak jest latem, to mi się wydaje, że jest prościej, bo ubierasz krótkie spodenki i koszulkę, czy to idziesz na miasto, czy to idziesz na szlak. To i to jest to teraz. Jeżeli idziesz na szlak zimą, to musisz wiedzieć, że na miasto możesz byś mieć ciepło ubranie. Wiadomo, ciepło ubranie, ale nie aż tak jak na szlak, bo jeżeli idziesz na miasto, to wiadomo, nie będziesz cały czas na zimę, będziesz także chodzić do kawiarni, poza tym na ziemi, na niżej. Jest bardziej cieplej niż na samym szczycie, jak już tam góry, czy to na samym szlaku, nawet na podwyższeniu trochę wyżej i wyżej, tym zimniej się robi, więc trzeba być bardziej przygotowany. A jak jedziesz na szlak, czy to na miasto w lato, no to czy to krótkie spodenki ubierzesz, czy to jak krótkie spodenki ubierzesz, zabierzesz koszulkę, no to jesteś gotowy, no na szlak, czy to na miasto, więc możesz pójść na szlak, później zejść z niego, potem zjesz coś, jak będę pora obiadu, to obiad, jak będę jeszcze nie, to możesz na deser pójść albo pochodzić, później iść na obiad. Więc inaczej się ubierasz na zimę, a inaczej latem, wiadomo. A więc co lepsze, Zakopane latem czy Zakopane zimą? A więc teraz powiem nie ogólnie o Zakopane, tylko powiem o górach. O górach. No, góry zimą mają swój klimat, są bardziej magiczno kraina zimowa, a góry ogólne latem też mają swój klimat, bo jeżeli
Jest niedaleko jaka rzeczka, możesz pójść na rzeczkę, możesz tam poleżesz, posiedzisz, porozbawasz, pokąpasz się w rzece, w luskach, bo spędzisz to po prostu czas letno. A jak jest Zakopane zimą, to też ma swój klimat. Są te rzeczki, możesz także patrzysz na zamrożoną rzekę, wiadomo, kąpasz się tam nie robisz, raczej chyba że morsujesz. Ja akurat nie jestem zamorsowany, ale wiem o tym, że są ludzie, którzy morsują i naprawdę podziwam, jeżeli ktoś morsuje i ogląda ten film, to podziwam ciebie albo cię, że naprawdę morsujesz, bo według mojego zdania to jest naprawdę... Nie wiem, jak ludzie wytrzymują, jak to robią, że oni morsują. Przecież ta woda jest lodowata nawet w lato, a zimą to jest jeszcze bardziej zimno na dworze. Więc naprawdę podziwiam tych ludzi, podziwiam, jak morsują. Ale jak lubicie morsować albo chcecie spróbować, to zawsze można pomorsować. To na pewno nie dla mnie. I według mojego zdania lato i zima góry, albo same Zakopane, albo jakieś inne góry, to i to jest dobrym pomysłem, aby wyjechać. Nie siedzisz w domu, masz fajną przygodę, fajny wyjazd na pewno. Na pewno lepszy niż siedzenie na kanapie i oglądanie telewizji, albo zastanawianie, o, ciekawe jakby było. Nie, po prostu pojedźcie w góry, nie musicie do Zakopanego od razu, możesz jakieś pobliskie góry, które masz niedaleko. Wystarczy nawet jeden dzień wyjazdu w góry. Ale przygotować trzeba, wiadomo, trochę inaczej, czy to latem, czy to zimą, ale to i to ma swój klimat, to i to, ta pora roku i ta pora roku jest dobra, aby wjechać w góry. Byle żeby była super pogoda, bezpieczna do chodzenia w góry, albo dobra, aby chodzić na miasto. I też lepsza, aby była fajna pogoda, bo po pierwsze jest fajna widoczność, lepsze wzywca wychodzą, fajny widok, lepszy, bardziej więcej widać, niż jakby było zachmurzone, nic nie było widać, nie dość, że jest ponuro i nic nie widać, jest bardziej niebezpieczne, jak na przykład jest, wiadomo, mocno pada śnieg, to nie chodź się w góry za bardzo, tylko bardziej tak już po mieście pochodź się, bo wiadomo, góry to góry, lepiej nie ryzykować, po co można przekładać ten wyjazd w góry tak, żeby był wam wygodę, aby był bardziej bezpieczny. Chyba też nawet jak wyjdziesz w Szczerzyce, to co wam to wyjdzie, to weszli, żeby udało wam się, fajne zdobyliście, ale widok jak widok.
Przez zachmurzenie, przez te nic totalnie nie widać, więc najlepiej wybierasz takie dni, jak się da, dni jak jest słoneczne, albo jak jest mało zachmurzona, żeby było coś widać. Ja akurat jak byłam w Zakopanym latem, czy to Zakopanym zimą, jak sobie widzicie, pogoda tam dopisowała, było piękne, były super widoczki, więc naprawdę się cieszę, że udało nam się wybrać takie właśnie dni, kiedy była fajna pogoda. I Wam też życzę, że jak pójdziecie do Zakopanego albo w inne góry, bo jest dużo gór w Polsce, albo nie w góry Polsce, bo lubicie zagraniczne, to życzę Wam, aby tam i tam była zawsze cudowna pogoda. Życzę Wam też miłego dnia, będziemy już powoli kończyć ten film. Mam nadzieję, że filmy Zakopanego latem, czy to Zakopane na zimą, Wam się podobały. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!